Lekcje dla stylu unikowego i partnerów. Poznaj swoje strategie dezaktywujące bliskość. Te wszystkie zachowania mające na celu odsunięcie partnera, takie jak milczenie po super weekendzie, awantura po miłym dniu. Pewnie czasami sama się dziwisz, co cię właściwie napada i dlaczego stajesz się taka wredna. Zrobiło się za blisko i włączył się twój system alarmowy, styl unikowy. Zbyt duża bliskość może być dla ciebie nie do zniesienia. Przyjrzyj się więc, co możesz zrobić, aby odsunąć partnera i może ci się uda to powstrzymać. Lekcja numer 2. Świadomie wytrzymaj w bliskości. Nie uciekaj. Kiedyś zaproszona byłam do telewizji śniadaniowej z tym właśnie tematem. Przed wejściem na antenę pani z obsługi planu powiedziała: właśnie miałam taką koleżankę. Zrywała każdą fajną relację. W końcu kiedyś jej powiedziałam: słuchaj, no poczekaj, nie zrywaj, przytrzymaj to. I teraz od lat są super małżeństwem. Dała jej wspaniałą radę. Może i ty dasz radę wytrzymać.